W związku z Polsat Superhit Festival do Trójmiasta zjeżdżają nie tylko mający wystąpić na scenie podczas wydarzenia artyści, ale i inne związane ze stacją znane twarze. Na miejscu jest już Izabela Janachowska, która ma poprowadzić jeden z koncertów. Ekspertka od ślubów nie przyjechała do Sopotu sama. Nad morze zabrała ze sobą ukochanego męża, Krzysztofa Jabłońskiego. Iza i starszy od niej o 27 lat milioner tworzą bowiem wyjątkowo zgrany duet i starają się spędzać razem czas, kiedy tylko mogą. Nic więc dziwnego, że dzień przed muzyczną imprezą małżonkowie postanowili nieco się zrelaksować, wybierając się na wspólny spacer. Na zdjęciach paparazzi widzimy, jak rodzice Christophera Aleksandra, korzystając z pięknej pogody, eksplorują sopockie podczas marszu Iza z przewieszoną przez ramię torebką Chanel za 20 tysięcy złotych i Krzysiek z telefonem przy uchu niemal przez cały czas trzymali się za ręce. Puścili się dopiero wtedy, gdy celebrytka nagle się zatrzymała. Sądząc po zrobionych im fotografiach, Izabelę dotkliwie obtarły śnieżno-białe adidasy. Po sprawdzeniu obrażeń na stopach 35-latka powędrowała do apteki. Po zakupach Janachowska nie miała już jednak ochoty na kontynuowanie spaceru. Małżonkowie zamówili więc taksówkę i udali się w bliżej nieokreślonym kierunku.